Bardzo żałuję, że nie możecie poczuć zapachu, jaki tu nam się dziś rozchodzi, aromatu ziół, które my wszyscy tu czujemy. Zajmujemy się ziołami, robimy pierwsze przetwory, będzie o tym film na Bricomarche, obiecuję Wam to, ale dziś poopowiadam i porozmawiam z Wami o domku, domku wakacyjnym, domku letnim, co możemy zrobić, jakie proste triki zastosować, żeby ta przestrzeń była po pierwsze wygodna, po drugie bardzo funkcjonalna, no i po trzecie jeszcze ładnie do tego wyglądała. Zaczniemy od bardzo ważnej kwestii, tego jaką funkcję ten domek dla Was będzie pełnił. Czyli na przykład, czy będzie on takim typowym domkiem wakacyjno-letnim, gdzie będziecie spali. E, Wtedy oprócz tych wszystkich aspektów, o których za chwileczkę opowiem, będzie trzeba pomyśleć o strefie nocnej tak zwanej, czyli po prostu o miejscu do spania. Jeżeli natomiast, tak jak u nas, domek letni, wakacyjny pełni funkcję typowo rekreacyjną, wakacyjną, taką do odpoczynku albo funkcję kuchni letniej, no to skupiamy się głównie na tych dwóch strefach, strefie kuchni i strefie relaksu. Nasz letni domek jest dowodem na to, że nie trzeba mieć wcale całej zabudowy kuchennej, żeby mieć bardzo praktyczną i funkcjonalną kuchnię. Kuchnię, w której będziecie gotowali, właśnie robili przetwory, funkcjonowali sobie wakacyjnie i robili przyjęcia ogrodowe, o których już robiliśmy dla Was film. Spójrzcie, wystarczy, że wykorzystacie wsporniki i zwykłe deski, no i zastosujecie przynajmniej dwie jakieś pojemne szafki, które pozwolą Wam trzymać talerze, garnki, no to wszystko, co będziecie wykorzystywali, żeby stworzyć już w pełni wygodną, bardzo funkcjonalną kuchnię. Od siebie podpowiem Wam bardzo łatwy trik na to, żeby ten kawałek przestrzeni wyglądał harmonijnie, tak jakby ta kuchnia była po prostu robiona na zamówienie albo z nowych elementów, chociaż wcale tak nie musi być. Dobieracie jeden kolor, jeden i tym jednym kolorem malujecie właśnie w tej przestrzeni wszystkie główne elementy, czyli na przykład półki kuchenne, czyli na przykład ścianę, która jest w tej części kuchennej i do tego koloru dobieracie również resztę elementów. Jeżeli pojawia się jakiś kolor lub element dodatkowy, u nas jest to drewno i kolor drewniany, chociaż nie ma takiego koloru, ale chodzi mi o te wszystkie dodatki, to dobieramy jeden taki element, właśnie na przykład w kolorze drewna czy beżu, albo w kolorze czarnym, jeżeli lubicie kontrasty, i nic więcej. A kolor trzeci, który nam się pojawia, to jest kolor dodatków. U nas jest to akurat mięta. Ową harmonię kolorystyczną przenieśmy na cały domek, również na stare jakieś elementy, które się w nim pojawiają, bo bardzo często bywa tak, że do letnich, wakacyjnych domków trafiają po prostu starsze meble. U nas również. Spójrzcie, ten stół i te krzesła to są naprawdę stare meble, ale dzięki temu, że pomalowaliśmy je dokładnie na ten sam kolor, w którym są półki i reszta kuchni, całość sprawia bardzo spójne wrażenie, tak jakby to był komplet, chociaż zdecydowanie nie był. Ten zabieg pozwoli Wam uzyskać wrażenie spójności, harmonii, po prostu domek będzie wyglądał bardzo estetycznie.
Letnia, wakacyjna kuchnia to wiadomo, wszystkie te elementy, które po prostu będą ułatwiały nam gotowanie i funkcjonowanie kuchenne. Warto się zaopatrzyć w jakiś piekarnik, choćby najmniejszy, ale taki, który pozwoli nam przygotowywać pyszne potrawy, w kuchnię indukcyjną albo może w kuchnię na butlę gazową. To już wszystko zależy od Was, co Wy wolicie, jakie elementy sobie wybierzecie. Na pewno w Bricomarché znajdziecie mnóstwo elementów, które pozwolą Wam stworzyć taką kuchnię, naczyń, zastawy stołowej, która jest bardzo praktyczna, funkcjonalna, ale do tego jeszcze przepięknie wygląda. Przy okazji odcinka o przyjęciach ogrodowych pokazywałam Wam właśnie te naczynia. One, tak jak widzicie, u nas stoją na co dzień i na co dzień z nich korzystamy. Jeżeli myślicie o uzupełnieniu Waszej zastawy kuchennej w oparciu o asortyment Bricomarché, to bardzo Was zachęcam do ściągnięcia aplikacji Bricomarche, bo jest już dostępna i na pewno bardzo przyspieszy i ułatwi zakupy. Oprócz naczyń kuchennych, generalnie zastawy, warto również pomyśleć o takich elementach, które pozwolą nam połączyć spójnie przestrzeń kuchenną, tą strefę kuchenną z wypoczynkową. I tu znowu wracamy do tego głównego koloru albo do jakiegoś koloru pobocznego. Za pomocą tego koloru to zrobimy. Nasza przestrzeń wypoczynkowa, którą widzicie w tej chwili, to są po prostu dwa bardzo wygodne wiklinowe fotele, kominek, który jest obok i stara komoda, która została przemalowana znów na ten kolor główny. U nas jest to akurat biel. Jeżeli chcemy bardzo mocno zaznaczyć ową strefę relaksacyjną, to warto pokusić się o takie elementy, które po prostu mamy w domu. Ja się śmieję, że to zazwyczaj jest lampion, lampka i dywanik. Te trzy elementy udomowią nam bardzo ten kącik relaksu i pozwolą na rzeczywiste wypoczywanie w tym miejscu, również wieczorami. Lampiony głównie są takim elementem, które wprowadzają do letnich, wakacyjnych domków element właśnie chilloutu, relaksu, takiego błogostanu wieczornego. Ja bardzo lubię je stosować, a w Bricomarché akurat macie tak szeroki wybór lampionów, że na pewno każdy z Was znajdzie coś dla siebie i do stylu Waszego domku letniego. Ja wracam już do naszego gotowania, do pierwszych przetworów letnich. Bardzo Wam dziękuję za ten nasz wspólny dzisiejszy czas. Czekam na Wasze komentarze. Napiszcie koniecznie, jak Wam się podobała nasza przestrzeń. Może macie własne domki letnie, może macie fajne pomysły, którymi chcecie się podzielić z naszymi widzami. Jesteśmy ich bardzo, bardzo ciekawi. Poproszę o kciuki w górę, o subskrypcję kanału Bricomarche i widzimy się już niebawem i cały czas jeszcze w wakacyjnych klimatach. Do zobaczenia!